Witajcie kochani, dzisiaj w planach mamy zro- do zrobienia placki ziemniaczane. Wiadomo, każdy lubi placki, nikt nie lubi ich trzeć, dlatego ja pokażę, jak szybko można zrobić takie placki, yy, masę na placki yy, ziemniaczane w Thermomixie. Yy, tutaj już sobie przygotowałam yy, przepis na placki ziemniaczane. Rozpoczynam gotowanie i Thermomix podpowiada, żebym wrzuciła siedemset pięćdziesiąt gram mączystych ziemniaków pokrojonych na kawałki. Także ja już mam przygotowane ziemniaczki. Wrzucam je do Thermomixa. Mam siedemset pięć gram, to nic. Będzie jeden placek mniej. Przyciskam dalej. Thermomix mówi, żebyśmy wrzucili sto gram cebuli przekrojonej na pół. Ja mam tutaj cebulę już obraną. Przekrajam ją na pół i wrzucam. Więcej cebuli. To nic nie szkodzi, po prostu będzie lepszy smak. Dodać czosnek. Ja nie dodaję czosnku, bo placki głównie będą jadły moje córki. Lubią one bez czosnku, więc można po prostu ominąć ten punkt. siedemdziesiąt gram mąki pszennej. I teraz sobie pomyślcie, żebyście musieli te siedemset gram ziemniaków trzeć, a ja po prostu wszystko wrzucam do jednego naczynia i zaraz Wam pokażę, co to naczynie zrobi z tymi moimi ziemniakami. Dobra, mąka jest, wciskamy dalej, wrzucamy dwa, dwa jajka. Dwa jajka, mogą być duże, małe, po prostu z lodówki. Jedno i drugie. Ok, mamy jajka. Wciskamy dalej. Łyżeczkę półtorej soli, więc ja wrzucam jedną łyżeczkę, bo tak jak mówiłam wcześniej, to są placki dla moich dzieci. Sól jest oczywiście niezdrowa, dlatego, dlatego daję mniej soli. Pieprzu nie dodaję oczywiście, bo dziewczynki nie lubią, dlatego też omijam ten punkt. I nakładam pokrywę, pokrywę z miarką, czyli tak to wygląda. I w dwadzieścia sekund pokażę Wam, co się stanie z ziemniakami i cebulą, które wrzuciłam do Thermomixa. Przekręcam na pięć i teraz uwaga.
Ok, koniec. Thermomix sygnalizuje nam, że skończył. Sprawdzić konsystencję. Jeśli masa jest zbyt rzadka, dodać więcej mąki. Taką mamy masę. Słuchajcie, nigdy byście tego w dwadzieścia sekund nie starli. Także moim zdaniem super. Ja nigdy nie lubiłam, nigdy nie lubiłam trzeć. Także bardzo rzadko jadłam ziemniaczki, e, przepraszam, placki. Wciskamy dalej. Nie dodajemy mąki, bo nasza masa jest w porządku. I przez kolejne siedem sekund Thermomix miesza e, nasze składniki. Gdybyśmy dodali tą mąkę, to musi to po prostu jeszcze raz przemieszać. Przełożyć do innego naczynia i odstawić. No i kochani, to tyle. Pieczemy placki. Wrzucę za chwilę zdjęcie, jak wyszły mi usmażone placki. Do zobaczenia.